To jest ŁDZ, to mój dom i mój krzyż. Tu się rodzi noc, zanim wzejdzie świt. Życie po życiu, wracam znów. Z popiołu wstać to mój najtrudniejszy ruch.
Zaczynałem od zera, z dziurawą duszą i pustym brzuchem. Miałem sny o wolności, ale trzymał mnie beton i dym pod sufitem. Matka płakała cicho, ojciec walił w ściany, a ja siedziałem w kącie z marzmenami jak rany. Miałem braci, co poszli na dno szybciej, niż zdążyli dorosnąć. Niektórych już nie ma, inni patrzą z klatek na miasto przez okno. Ja nie chciałem tak skończyć, więc wziąłem ból na klatę. Wszystko, co mam dziś, to słowo, mikrofon i prawdę. To jest ŁDZ, to mój dom i mój krzyż. Tu się rodzi noc, zanim wzejdzie świt. Życie po życiu, wracam znów. Z popiołu wstać to mój najtrudniejszy ruch. Pamiętam noce bez snu, dźwięk syren i krzyków na klatce. Dzieciaki z sąsiedztwa już wtedy znali smak porażki. Tu się nie mówi o uczuciach, tu się zaciska zęby, a każdy wers, który piszę, to jak oddech między zębami zemsty. Zmieniam swoje piekło w ogień, który grzeje, nie spala. Dla tych, co wierzą jeszcze, że można od nowa iść dalej. Życie po życiu to nie metafora, to jebana konieczność. Bo albo walczysz tu o jutro, albo zdychasz w bezsilności.
To jest ŁDZ, to mój dom i mój krzyż. Tu się rodzi noc, zanim wzejdzie świt. Życie po życiu, wracam znów. Z popiołu wstać to mój najtrudniejszy ruch.
To nie jest płyta o sukcesie, to jest płyta o przeżyciu. O tym, jak się nie dać, nawet gdy wszystko w tobie chce zniknąć. ŁDZ, moja klątwa, moja duma. Życie po życiu. I jeszcze jedno. Nie zabiorą mi głosu nigdy.